W tym miejscu może być Twoja reklama wideo. Skontaktuj się z nami.
W niedzielę na boisku ze sztuczną murawą w Radoszycach rywalizowano o Puchar Burmistrza w piłkę nożną. Najlepszymi okazali się zawodnicy W K S Trójwieś. W zawodach wzięło udział w sumie osiem zespołów, które podzielono na dwie grupy. Z każdej z nich awansowały po dwa najlepsze zespoły, które potem rozegrały półfinały. Ostatecznie najlepszą drużyną okazał się W K S Trójwieś, drugie miejsce przypadło Pertis Fotowoltaice, trzecie ekipie Denaturat. Najlepszym bramkarzem turnieju został Mateusz Śliwa, a najlepszym zawodnikiem Mateusz Wilk.
Mamy dzisiaj turniej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Radoszyce w piłkę nożną. Zgłosiło się osiem drużyn, gramy w dwóch grupach. Mamy drużyny z Łopuszna, Końskich, z gminy Radoszyce, tutaj z okolic. No i dopiero to jest właśnie za nami pierwszy mecz, także zaczęliśmy dopiero. Gramy w grupie każdy z każdym, po cztery drużyny w grupie. Dwie najlepsze drużyny wychodzą do kolejnego etapu i później już na krzyż walczymy o finał. I trzecie miejsce, czyli po dwie najlepsze drużyny walczą o miejsca jeden cztery.